My mamy na ekranach w tej chwili ekipę Team STW. Jechał Marcin Czarzasty i Marek Wartałowicz, jeden w Nissanie 200 SX, drugi w BMW E21. Natomiast no, to jest sport, który się rozwija.
O, i teraz startuje Paweł.
Paweł Dytko w prototypowym Mitsubishi.
To będzie interesujące. O, właśnie. Auto nie chce skręcić na początku. Bardzo trudno się go prowadzi. Ale cieszy to, że Paweł po wielu latach wrócił za kierownicę samochodu rajdowego. Wszyscy go pamiętamy, jak zdobywał tytuły mistrzowskie w różnych lancerach grupy N. No a teraz jedzie, no można powiedzieć też takim lancerem, bo on tylko z zewnątrz wygląda jak inne auto. Oczywiście jest trochę zmodyfikowany, ale spód tego auta to jest Lancer ewolucji 10. No zobaczcie, samochód praktycznie w ogóle nie chce skręcić.
No to jest krótki rozstaw osi przy tym autku, pchane wszystkie koła, więc tutaj chyba też trzeba go tak jak Krzysiek Hołowczyc wyrzucać dosyć mocno w zakręt, żeby mieć efekt.
Tak, ale to, o czym wspomniałeś, jest krótki rozstaw osi, więc w momencie, kiedy już wrzucisz samochód, to ponieważ auto jest krótkie, jest duża tendencja do nadsterowności i łatwo bardzo obrócić się wokół własnej osi. Takim autem się jedzie, no wyjątkowo trudno. Widać, że Paweł ma łokieć w górze, czyli cały czas skręcone koła. Piękne teraz marchewy z podwójnego wydechu, no robi to wrażenie. Myślę, że kibice mają dobrą gratkę, a będzie kilka ładnych zdjęć z tego przejazdu. No ale ja życzę Pawłowi, żeby teraz dolna beczka wyszła nieco lepiej, żeby miał więcej frajdy skręcenia się wokół tej beczki.
Ale to powiedz, bo mówisz, że bardzo trudny samochód w prowadzeniu, no to gdzie jest frajda?
<laughs> No w tej chwili frajda jest w tym, że jeszcze auto jest całe i zdrowe, bo może się to różnie skończyć. Jeżeli Paweł będzie chciał nieco więcej fantazji do swojej jazdy włączyć, no to może zjechać na trzech kołach z Karowej, a tego byśmy nie chcieli. Widać, że auto jest mocne, że odpycha się, jak my to mówimy, z tych czterech kół. Ale no nie chce skręcić, widzicie, on próbuje, teraz zerwał przyczepność, będzie się kręcił w miejscu, co jest dużo, dużo łatwiejsze, ale już kręcenie się wokół beczki, kiedy trzeba robić ten metr promienia skrętu, no jest wyjątkowo trudne. Ale jak widać pod wiaduktem już opanował jazdę idealnie.
Jeżeli chodzi o płomienie, to na razie numer 1 w przejazdach, bo auta drifterów były głośne i strzelały z tych wydechów okrutnie tutaj na Karowej, natomiast aż takich marchew, jak to zwykle się nazywa, nie generowały, więc ten prototyp Pawła Dytki faktycznie widowiskowy przejazd.
Ja myślę, że i tak Pawłowi należą się brawa za samą koncepcję budowania samochodów. W Polsce nikt tego do tej pory nie robił. Paweł robi to w taki ładny, schludny sposób. Te samochody wyglądają bardzo ładnie. To teraz jest Mitsubishi, wcześniej był Peugeot, Volkswagen, Hyundai. On jest w stanie praktycznie każdy samochód zbudować pod potrzebę klienta. A to jest fajne, dlatego, bo teraz zmieniają się przepisy i samochody Proto, właśnie takie jakim jechał Paweł, będą mogły punktować prawdopodobnie w klasyfikacji generalnej w Mistrzostwach Polski, co również urozmaici te mistrzostwa.
No tak, bo do tej pory chyba większość tych samochodów, które zostały wybudowane przez Pawła, trafiło do klientów za granicą.
No między innymi do Hiszpanii, gdzie taki właśnie samochód zdobył szutrowe mistrzostwo Hiszpanii, więc po lekkich modyfikacjach, po pracy z zawieszeniem ten samochód naprawdę może przynieść dużo frajdy, a przy tym jest bardzo spektakularny. Kibice kochają takie auta, które puszczają te marchewy z wydechu i po prostu głośno ryczą, a takie właśnie są Proto, więc sam chciałbym widzieć kilka takich samochodów w przyszłym roku w Mistrzostwach Polski.